W okresie świątecznym, kiedy stoły uginają się od jedzenia, domy wypełniają się zapachem potraw, a ludzie wracają do tradycji, które powtarzają się od pokoleń, pojawia się coś jeszcze, niewidzialne oczekiwanie. Oczekiwanie, że będziesz uśmiechnięty. Oczekiwanie, że będziesz dostępny. Oczekiwanie, że pojawisz się na każdym spotkaniu, na każdej rodzinnej kolacji, na każdym obowiązkowym wydarzeniu, jakby twoja obecność była walutą, którą trzeba płacić za spokój innych. W tym czasie roku, bardziej niż w jakimkolwiek innym, osoby zmęczone życiem towarzyskim czują na sobie ciężar społecznych zobowiązań, które nie mają nic wspólnego z radością, a znacznie więcej z obowiązkiem, presją i głęboko ukrytym zmęczeniem, którego nie da się łatwo wytłumaczyć. To właśnie wtedy, w trakcie tych świątecznych porównań, półuśmiechów, rozmów o niczym i banalnych pytań powtarzanych co roku, coś w nich cichnie jeszcze bardziej. Patrzą na te zgromadzenia, na gwar, na hałas, na tempo rozmów, w których nie mają przestrzeni, aby naprawdę zaistnieć, i czują, że ich energia stopniowo wypływa z ciała. To nie jest niechęć do ludzi. To nie jest brak miłości. To jest głębokie, niemal somatyczne poczucie przeciążenia, które pojawia się, gdy człowiek zbyt długo funkcjonował w otoczeniach, które nie dostarczały mu życiowego paliwa, lecz powoli je wypalały. Wiele takich osób obserwuje siebie podczas świąt i zadaje pytanie, którego wstydzą się wypowiedzieć na głos. Dlaczego wszyscy wydają się czerpać energię z bycia razem, podczas gdy ja w tym samym czasie czuję, jak moje ciało i umysł domagają się ciszy? Psychologia ludzi zmęczonych życiem towarzyskim zaczyna się w miejscach znacznie wcześniejszych niż dorosłość. Dla wielu z nich rzeczywistość społeczna już w dzieciństwie była przestrzenią, w której musieli się dostosowywać do głośniejszych, bardziej ekspresyjnych, bardziej wymagających osobowości. W rodzinach, w których dominowały silne charaktery, dzieci o bardziej wrażliwym układzie nerwowym uczyły się przetrwania poprzez wycofanie, obserwację, adaptację. Kiedy nie miały możliwości rywalizowania o uwagę, zaczynały istnieć w cieniu, ucząc się, że cisza jest bezpieczniejsza niż próba przebicia się przez chaos. W takich warunkach rodzi się specyficzna forma zmęczenia. Nie ta wynikająca z wrodzonej introwersji, ale ta wynikająca z lat dostosowywania się do środowisk, które nigdy nie były dla nich naturalne. W dorosłym życiu to zmęczenie nabiera innego wymiaru. Spotkania towarzyskie stają się przestrzenią, w której układ nerwowy jest nieustannie przeciążony. Wydarzenia pełne bodźców, głośnych rozmów, mieszających się głosów, subtelnych napięć społecznych, tworzą środowisko, w którym osoba wrażliwa zaczyna tracić możliwość filtrowania otoczenia. Psycholodzy nazywają to przeciążeniem sensorycznym lub wyczerpaniem społecznym, stanem, w którym ciało mówi dość, nawet jeśli umysł wciąż próbuje nadążyć za oczekiwaniami innych.
Osoby zmęczone życiem towarzyskim często są doskonałymi obserwatorami, wyczuwają najdrobniejsze nastroje, ton głosu, spięcia między ludźmi, a ta nadmierna percepcja, choć bywa darem, na dłuższą metę jest wyczerpująca. To właśnie dlatego wydarzenia towarzyskie nie są dla nich zwykłym spotkaniem, są wysiłkiem. Są emocjonalnym maratonem, po którym trzeba długo dochodzić do siebie. Wiele takich osób wraca z imprezy i natychmiast szuka ciszy, samotności, przestrzeni, w której nie muszą analizować niczyich nastrojów ani utrzymywać żadnej wersji siebie. Często dopiero po powrocie czują, jak bardzo ich ciało było spięte podczas spotkania, jak bardzo pilnowały tonu własnego głosu, własnych gestów, własnego zachowania. Ten długotrwały stan czujności jest jednym z najbardziej niedocenianych źródeł społecznego zmęczenia. Trzeba też zrozumieć, że osoby zmęczone życiem towarzyskim nie unikają ludzi dlatego, że ich nie lubią, ale dlatego, że nauczyły się, że ich energia ma ograniczoną pojemność. W świecie, który gloryfikuje ekstrawersję i nieustanną dostępność, tacy ludzie często czują się winni, że potrzebują wycofania. Czują presję, aby się dostosować, być bardziej otwartymi, bardziej towarzyskimi, bardziej spontanicznymi, mimo że każda z tych cech wymaga od nich wysiłku porównywalnego z emocjonalnym treningiem. Niektóre osoby mówią o tym wprost. Spotkania w większych grupach sprawiają, że czują się obserwowane, oceniane, a jednocześnie niewidoczne. Paradoksalnie, im więcej ludzi wkoło, tym bardziej czują, że ich własna obecność zanika. Psychologiczna istota tego problemu tkwi w tym, że życie towarzyskie, zamiast być naturalną wymianą energii, staje się dla nich systemem obowiązków, rytuałów i niepisanych zasad, które trzeba wypełniać, aby nie zawieść oczekiwań innych. Wiele takich osób mówi, że czuje się najlepiej nie wtedy, gdy są w centrum wydarzeń, ale wtedy, gdy mogą uczestniczyć w nich peryferyjnie, obserwować z dystansu, nie musząc walczyć o przestrzeń. Dla społeczeństwa, które kocha hałas, spontaniczność i ciągłą aktywność, takie osoby mogą wydawać się powściągliwe, mało towarzyskie albo dziwne, ale ich zachowanie wynika z funkcjonowania układu nerwowego, który nie jest przystosowany do stałej stymulacji. Co ciekawe, osoby zmęczone życiem towarzyskim bardzo często są najbardziej lojalnymi, empatycznymi i głęboko myślącymi jednostkami w grupie. Mają rzadką zdolność wczuwania się w emocje innych, rozumienia ich nastrojów i budowania relacji opartych na autentyczności. To, co je jednak wyczerpuje, to powierzchowne interakcje, rozmowy o niczym, wymuszone small talki, napięte dynamiki społeczne, w których trzeba grać rolę, a nie być sobą.
Osoby takie najlepiej funkcjonują w relacjach jeden na jeden, w rozmowach głębokich i nieśpiesznych, w spotkaniach opartych na szczerości, a nie na konwencji. Zmęczenie życiem towarzyskim nie jest słabością, lecz formą samoświadomości. Kiedy człowiek rozumie, jak działa jego energia, przestaje zmuszać się do ciągłego uczestniczenia w wydarzeniach, które odbierają mu spokój. Zaczyna rozumieć, że odmawia nie dlatego, by kogoś zranić, ale dlatego, by chronić siebie. Stawia granice, które kiedyś wydawały się niemożliwe do wypowiedzenia. Zaczyna wybierać jakość relacji zamiast ich ilości, a ciszę traktuje nie jako ucieczkę, ale jako powrót do siebie. Psychologia takich osób pokazuje, że zmęczenie społeczne nie bierze się z braku umiejętności społecznych, lecz z nadmiernej odpowiedzialności emocjonalnej, którą przez lata nosili w sobie. To osoby, które czują więcej, widzą więcej i analizują więcej niż przeciętna jednostka, a ich układ nerwowy płaci za to wysoką cenę. Kiedy zaczynają rozumieć tę prawdę, zmienia się wszystko. Zaczynają planować swoje życie tak, aby nie było ono nieustannym ciągiem zobowiązań, lecz przestrzenią równowagi między światem zewnętrznym a tym, co dzieje się w ich wnętrzu. To właśnie w tej równowadze rodzi się ich spokój. Kiedy przestają zmuszać się do nadmiernej towarzyskości, kiedy zaczynają wybierać ludzi, przy których nie muszą filtrować swoich reakcji, kiedy pozwalają sobie na to, by nie przepraszać za potrzebę samotności, ich życie zaczyna nabierać prawdziwego rytmu. Ich relacje stają się głębsze, a oni sami bardziej obecni, bo wreszcie funkcjonują we własnym tempie, a nie w tempie narzuconym przez społeczne oczekiwania. Jeśli słuchając tego, czujesz, że odnajdujesz w tych słowach fragment siebie, jeśli masz wrażenie, że życie towarzyskie częściej cię męczy, niż dodaje ci sił, jeśli czujesz ulgę, kiedy pojawia się pretekst, by zostać w domu, to wiedz jedno, nie ma w tym nic złego. Twój sposób funkcjonowania jest równie naturalny jak sposób tych, którzy kochają głośne wydarzenia. Jesteś osobą, która potrzebuje ciszy, aby mogła naprawdę być sobą. To nie wada, to cecha. I nie musisz już jej ukrywać. A jeśli ten materiał poruszył w tobie coś ważnego, jeśli widzisz w nim swoją historię, zostaw komentarz i podziel się doświadczeniem. Twoje słowa mogą pomóc komuś, kto czuje dokładnie to samo. Subskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów o psychologii ludzi, którzy czują głęboko, myślą intensywnie i szukają sensu poza hałasem świata. Udostępnij ten film osobie, która być może również jest zmęczona tym, że musi być towarzyska bardziej, niż jej natura pozwala. Dziękuję, że tu jesteś. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.